Hej, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Hed i zaraz pokonam Manusa, bo jestem fighterem. Nie, to nie tak leciało. To być może będzie ostatni odcinek mojej serii o Dark Souls, więc tak się przynajmniej wydaje, no bo już jesteśmy przy wejściu na arenę z bossem, więc nie pozostaje mi nic innego, jak się z nim zmierzyć. Tu jest chyba normalne zejście, tam jeszcze jakieś dwa duszki się czają, a to rozwalę je przy okazji. Widzę, że one bardzo wolno się poruszają, więc teoretycznie to chyba można je dość łatwo zgubić. Łatwo przed nimi uciec, ale dlaczego miałbym ich nie mordować? Mam na to czas, mam pieniądze, a tam jest jakiś przedmiot, więc jeszcze można tutaj chyba zajrzeć i się pozbyć tych. Ten mały mnie tutaj z flanki bierze, okrąża mnie sprytnie. Widać, że tutaj może one dzielą tą jakby wspólną świadomość. O, a tutaj jest jeszcze przepaść. Tu można chyba sobie spaść. Okej, duszyczka się pojawiła. Jestem w postaci człowieka, więc domyślam się, że można... Jest teraz właśnie pytanie, bo gdzieś uratowałem wilka i nie jestem pewny, czy muszę go jakoś przyzwać, czy po prostu będzie na arenie. Nie widzę go tutaj, więc chyba zakładam, że będzie tam gdzieś w środku. Mam tarczę z wcześniej, która ochrania przed magią. Nie wiem, znalazłem ją przy wilku, więc domyślam się, że to będzie potrzebne. I mam też coś, co wcześniej już ktoś mi zasugerował, Silver Pendant, który odbija mrok otchłani w magicznej postaci, czyli też chyba daje odporność przed magią. Nie jestem pewien, jak to działa. Czy on jest jednorazowy? Chyba nie, bo nie ma liczby. Spróbuję go użyć. Aha, i coś takiego zrobił. Widać to jakoś, że coś się pozmieniało w mojej postaci? Nie wiem, czy to widać. No dobra, zobaczmy, co jest po drugiej stronie. Jak wygląda Manus, bo to jest już chyba walka z Manusem. O, chyba myślałem, że będzie trzeba się rzucić w tą ciemność, to znaczy, że postać się rzuci, ale widzę, że zostało to rozwiązane trochę inaczej. To znaczy, zostałem zaproszony na spotkanie z Manusem przez niego, przez jego łapę. O, i ma świecącą głowę, tak jak świeci głowa tym wszystkim istotom, które tutaj wcześniej się spotykało. To wygląda jak po prostu rogata bestia, jak jakiś taki A, boję się. Wow. Dobra, teraz pytanie, co zrobić, żeby przyzwać wilka? Aha. Oj, myślałem, że się za tym ukryje, że mnie nie zobaczy, czy coś w tym stylu, ale to chyba nie tak działa. Dobra, tego ataku chyba trzeba unikać. Ogon? Pytanie, czy coś ogonem może... Można coś z ogonem zrobić? Łe, ta tarcza nie jest najlepsza. W moim przekonaniu. Zaraz, a gdzie wilka jest? Nie ma wilka. Nie ma jak go przyzwać tutaj. Dziwne, dziwne.
Po tej i jeszcze jednej próbie walki z Manusem musiałem zrobić sobie krótką przerwę. Ta przerwa trwała zaledwie parę tygodni. Premiery paru innych gier, nowych konsol, no po prostu było za dużo roboty, żeby zajmować się Dark Souls. W wolnych chwilach oczywiście ćwiczyłem walkę z nim i opanowałem ją bardzo dobrze. Tak mi się przynajmniej wydawało. 29 listopada, po tym jak przetestowałem sobie streamowanie z konsoli na Twitchu, postanowiłem, że zmierzę się z Manusem na żywo. To była wielka porażka.
Rzeczywiście, jak nie uda mi się teraz i za następnym razem, to zrobimy sobie to ten. Ja usunę tego streama, a wy udawajcie, że nigdy to się nie wydarzyło. Taki układ.
W ciągu półtorej godziny Manus zabił mnie chyba z 40 razy. A mi nie udało się zabić go ani razu, oczywiście.
O nie, już zaczyna swoją magię? Dlaczego tak szybko? Aha, bo już jestem w połowie <laughs> życia. Nawet się nie patrzyłem. Nie, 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 w złym momencie. Potrójne kombo zrobił tym razem. <laughs> Spadł. A! <laughs> Nie! <laughs> O tak, to się stało właśnie to, że uskoczyłem, on mnie trafił i gra zapamiętała uskok i zrobiła uskok po... Nie, ja chcę użyć Silver Pendant! A, co za smutna, smutna przypadłość.
Oczywiście były też takie podejścia, że prawie się udało.
I można go w sumie używać na takiej zasadzie, że się go ma że się go odklikuje parę razy pod rząd. To też jest ciekawe. Tylko żeby nie przesadzić, bo wtedy Manus jest gotowy do ataku. Nie, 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 nie. Ach, zły przycisk włączyłem, Jezu, czy to przeżyję?
Nie! <laughs> Haha, Boże. To jest zawsze tak.
Ironia losu polega na tym, że po półtorej godziny gry na żywo, podczas której nie udało mi się zabić Manusa i wiele osób widziało, jak lamię i ginę kilkadziesiąt razy w zasadzie pod rząd, Manusa pokonałem w pierwszym podejściu po zakończeniu streama, po zrobieniu sobie 15-minutowej przerwy. Naturalnie użyłem Humanity po to, żeby zamienić się w człowieka i przyzwać Sifa podczas walki. Być może nie jest on szczególnie przydatny, trochę pomaga, czasami przeszkadza, ale fajnie jest po prostu walczyć u jego boku. Jako że moje materiały z Dark Souls na YouTube mają charakter eksplikatywny, a więc wyjaśniający to, jak można przejść dany fragment gry, będąc taką lamą jak ja, pokażę wam najpierw drogę dojścia do Manusa. Zacznijmy może od tego, że nie idziemy w tym kierunku, tylko w przeciwnym. Tak, teraz jest dobrze. Po wejściu w mrok kierujemy się w lewą stronę i idziemy wzdłuż przepaści. W pewnym momencie na ziemi zobaczymy flarę i pomiędzy tymi dwoma stalagmitami można zeskoczyć na dół i zabić atakiem z powietrza tego gościa. Mi oczywiście się to nie udało tak jak powinno, ale można i tak. Zbiegamy po skalnym moście nad głowami duszków i w tym momencie musimy uważać, ponieważ w oddali na skale jest mag, który będzie miotał w nas pociski. Można do tego maga podejść tam pod jego skarpę i on wtedy zejdzie, zeskoczy na dół, da się go wtedy bardzo łatwo zabić, ale da się też go ominąć po prostu. To jest o tyle niebezpieczne, że czasami, jak widzieliście wcześniej na streamie, on potrafi nas sieknąć w plecy, kiedy zbiegamy po tym wąskim przejściu. Przed areną walki jest tylko parę duszków, więc tam problemów nie ma żadnych, więc przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli tego, jak przywołać Sifa. Znak Sifa jest bardzo słabo widoczny, ale jest go bardzo łatwo namierzyć. Wystarczy po rozpoczęciu walki przesuwać się tylko i wyłącznie w lewo. Widzieliście przed chwilą. Oczywiście, żeby móc przyzwać Sifa, trzeba uwolnić go wcześniej z, nazwijmy to, więzienia czy z niewoli, co było widoczne na moim poprzednim materiale. Możecie sobie tam zerknąć. Wiele osób sugerowało mi, żeby z Manusem walczyć przy pomocy tarczy albo żeby korzystać z różnych pierścieni, ale ja uparłem się, żeby zabić go moim powolnym i nieprzystępnym mieczem. Problem z Manusem jest taki, że gość jest niezwykle agresywny i ma dużo ataków, które są bardzo czytelnie zaakcentowane, ale nie następują od razu po tym, jak są zaakcentowane, czyli trzeba je po prostu wyczuć.
Prawdopodobnie zrobię jakiś osobny materiał na temat Manusa, pokazujący jego poszczególne ataki, może komuś się to przyda. To, co jest istotne, to to, że w połowie walki Manus zaczyna korzystać z magii i wtedy trzeba aktywować Silver Pendanta, także w pewnym momencie walki trzeba ustawić go sobie jako podstawowy przedmiot i przełączać się tylko na Estus Flask w bezpiecznych momentach. Chodzi o to, że Manus, kiedy aktywuje tą swoją magię, to mamy zaledwie ułamek sekundy na to, żeby szybko użyć pendanta. Tego pendanta trzeba też używać dopóty ta magia jest aktywna, bo teraz na przykład przestałem go używać i oberwałem. Kiedy mamy ze sobą wilka, Manus czasami się nim zajmuje, chociaż to jest trochę niedźwiedzia przysługa ze strony Sifa, bo trzeba naprawdę tutaj śledzić ruchy Manusa i kiedy on jest odwrócony plecami i nie widzimy, co tam sobie kombinuje, to on może na przykład rozpocząć jakąś sekwencję ataków i mimo że wymierzył ją w Sifa, to zakończy ją na nas. I to jest takie niezbyt przyjemne. A tak poza tym Manus jest niezwykle agresywny i szybki i chyba to jest jeden z moich ulubionych bossów, mimo tego, że sprawił mi tak dużo problemów, dlatego że po prostu no, walka z nim jest naprawdę ekscytująca. Szczególnie kiedy już się zaczyna łapać te jego ataki i zaczyna się widzieć wzorce i widzieć to, że Manus mimo wszystko daje nam dość dużo czasu na to, żeby się leczyć. Na przykład po tym ataku można się poleczyć, albo teraz po potrójnym kombie też jesteśmy całkiem bezpieczni. A to jest najgroźniejszy atak Manusa, który można rozpoznać po tym, że rozkłada on swoje łapska i wściekle ryczy. Żeby przed tym się uchronić, trzeba wykonać dwa salta do tyłu. I proszę Państwa, wielki finał. Czy uda mi się zabić Manusa? Jeszcze jeden cios został. Aha, no właśnie, i teraz kontratak. I kiedy myślałem już, że będzie po mnie, to Manus został śmiertelnie ugodzony przez Sifa. Dobra robota. I tak oto kończy się moja przygoda z dodatkiem do Dark Souls. Oczywiście można jeszcze zobaczyć pewną osobę w podziemiach, tam gdzie walczyliśmy z Manusem. Niestety nie jest ona w stanie powiedzieć zbyt wiele.
Warto też odwiedzić starych znajomych, którzy mają coś nowego do powiedzenia.
I have awaited thee. Thou hast rescued Princess Dusk and rid us of that terrible primeval human, even halting the spread of the Abyss. I salute the grandeur of thine enterprise. Please allow me to express my gratitude. I thank thee, as do we all.
Oczywiście nie zapomniałem zajrzeć nad jezioro, od którego wszystko się zaczęło.
This may strike thine ear as somewhat peculiar, but long ago, in my homeland of Oolacile, I was beset by a creature from the Abyss.
I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za śledzenie tej serii i oglądanie moich materiałów. Spotykamy się, miejmy nadzieję, w następnych grach. Oby kopały tak mocno jak Dark Souls i Artorias of the Abyss. Do usłyszenia.